Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Dzisiaj znajdujemy się na golfie, widzowie. 5000 max limit, mam nadzieję, że mapa będzie fajna. Ze wspaniałymi ludźmi oczywiście, ze mną Wazon, OgGoose, Pevor, Graczol,
Elo, elo.
Hello.
Rychu.
Elo, elo.
Elo.
I lecimy sobie, kanał chłopaków oczywiście widzowie macie w opisie, zapraszam tam serdecznie, bo są niesamowici i bardzo przystojni.
No ostatnio z wszystkim pasuje do mnie.
<laughs> I dajcie subka i miły komentarz, widzowie. Dygas mówi, że tej mapy nie graliśmy, więc jak Dygas tak mówi, no to tak pewnie jest. O!
Dygas to tam może ciągnąć kajzerkę.
Jak Dygas tak mówi, tak jest.
Podpatrzyłem tutaj. Podpatrzyłem tutaj na spokojnie. Peworek chce się tutaj wcisnąć, ale się nie wciśnie.
Kurde, a było w dwóch na treningowej.
Leć, Pevor.
Laga mam.
No, ale po co ty utrudniasz?
I patrzcie
Ale co ci chodzi?
<laughs>
gąskę pasożyta, nie?
No tak.
Ale o co ci chodzi?
Ale po co ty
Ja mam laga.
Ja bym go wydupcył na waszym miejscu do tyłu gdzieś jeszcze,
utrudniasz?
A to według.
by się poświęcił ten ruch.
Dobra,
Wyjebał mnie za mapę! Co za pies!
chciałem cię ominąć, chłopie, chciałem cię ominąć.
A jeszcze wpadłem tym.
Kurwa, w pięciu, ale kakaraka.
A tutaj mnie aż dało.
Ja pierdolę, no.
Jezus, mogłem mocniej dać,
No, mogłeś go dać mocniej.
a dałem...
Kto go wydupcył?
Ja.
No i dobrze, że też się szanuje, kurwa, to się respektuje.
A wiesz, co jest najlepsze, że go wydupczyłem i jeszcze sobie wbiłem tym przez przypadek.
No i to piękna, piękna zagrywka, no.
Graczów trzech, bardzo dobrze.
A w dwóch dało, jak byłem na spóźnieniu, jak ta ciastka odpierdoliłem.
Dało, dało.
Dobra, zobaczymy, co tu trzeba hapnąć do góry.
Na pewno nie fiuta, nie? Także wara te rączki.
Do góry, odbić się i no spokojnie tutaj będzie. To raczej jakichś teleportów nie ma.
Nie dotykaj mnie!
No.
Tak mi się... Ej, Rychu se przeleciał tak o nie.
No kurwa, kto mnie wybił?
No nie.
Od buta, a ja nie
Makak pewnie.
No makak!
dałem rady. No to ja go nie wybiłem przecież, no.
Kurwa mać! No pojebiemy zaraz.
<laughs> Makak.
Aha, mogę mocniej dać.
Makak. <laughs>
Co tu jest? Jakaś woda.
No to na spokojnie.
A, za mocno.
Pięciu.
Woda, woda, a natura robi loda. Wpadnę do tej wody czy nie? Kurwa, zatrzymam się przed, ale skurwysyństwo.
Dobrze, dobrze. Myślałem, że gąska mnie chce chapnąć jeszcze, nie, ale na szczęście.
Nie no.
A dało się w pierwszym chyba tam.
Tak, w pierwszym, no.
Pierwszym?
Ty!
No odbić się od tego, z respa do prawej.
O!
Ja już sobie nie
Daj
Tego kręci
poradził.
fikołka zrobić.
jak patrz. Jak z bana.
A no w sumie coś tu było.
Rysiu, dobrze, dobrze.
Co jest z nim?
Lol.
Oj.
Rysiu zbugował gierkę, kurwa.
On mnie się zbugował.
No to.
Rychu, żyjesz? Żyjesz, żyjesz. Dobrze, dobrze, to na spokojnie.
Nie wiem. To mnie tam kręciło, kurwa, to kółko z 30 sekund.
A co jadłeś dzisiaj?
No
Ja?
No?
To się busa.
pasztet i parmezan, co ja gadam?
Paście Pasztet i parmezan, kurwa, to niezłe.
Paprykarz, <laughs> paprykarz,
No prawie
Afryka.
paprykarz.
paprykarz, ty.
Co ty go spierdoliło? To nie.
Co?
Co?
Okej.
Ej, dobra, zrobiłem to samo, nie?
Też się wypierdoliło?
Zrobiłem to samo, a się śmiałem z Pevora. Trzeba na spokojnie dać.
Tylko tutaj... A nie, nie trzeba wyczuć.
Wypierdalaj mnie stąd, gąsior.
Trzeba wyczuć.
Trzeba wyczuć, trzeba wyczuć, no.
Wyczuwane będzie, stary.
Aha.
No, dygasa wybrałem.
No ale... Dobra, nie trzeba wyczuć, dobra, to na spokojnie.
Mhm.
O.
Zajebiście się odbiłem.
No Rysiu wrócił, kurwa.
Dobra, ej! Nie do wody dało! Dobra.
Do wody to zaraz damy na ciebie, kurwa.
Leć, Rychu. Rychu!
Serio.
Lecę.
No leć, no
Dobra, to...
Ej, nie
Aha.
leć.
trafiłem, ej, wybiło mnie z tego, z tepuka.
Też nie
Mnie też,
No
trafiłem.
kurwa.
wypierdalaj, Ryszard, kurwa, bo cię jebnę zaraz.
<laughs> Co
<laughs>
Dobra, nie.
tu się od Janie
Pierdolę was, kurwa.
No nie wiem, ten cymbał mnie się zablokował, nie?
Pawla? Co tu się...
To jest, kurwa!
<laughs>
No pójdziesz czy nie, no debilu.
Nie, dobra. Nie, to jest mega dziwne, nie?
Nie mogę tam trafić, nie?
No ciężko trafić.
Czwarty raz.
Ale...
Rysiu, to daj po Twittera, nie pierdol się.
Też nie mogę tam trafić, ja mam w ośmiu, nie?
2, 9.
Łatwo.
Ja pierdolę.
Trzeba się lepiej wystawić chyba.
No, nie wiem.
Rysiu przeleciał.
Przelatuję przez to.
No tak.
No bo to musisz chyba tak wiesz, na
Ja też.
Nie
spokojnie dać.
Oj, Blakus.
tam trzeba, wiesz.
Oj,
<laughs>
Ja
Blakus.
Natural.
pierdolę, kurwa!
Na spokojnie.
Ty kurwo jebana, makaku pierdolony!
<laughs> Ale się, no kurwa!
No i dobrze. Ja się specjalnie, kurwa, tu ustawiłem, on przyszedł, kurwa,
Ej, ja mam...
Makak, dobrze makak.
Belzebub jebany.
<laughs> Ja mam... Dobra, nie mogę tu wlecieć, będę miał forfitera tutaj jak nic,
Oj!
No będziesz miał, no.
nie?
Będział.
A Peworek wielu miał?
6?
5, 6, nie wiem.
8 chuje.
I
Dobra.
Ja pierdolę, no.
makak. I wróci to, patrz.
I do tyłu jeszcze, dobrze, dobrze, kurwa, masz.
Wal po ścianie, wal po ścianie, wal po ścianie.
Ja mam tu... Nie, po ścianie mi nic nie da, stary.
Nie?
Stój ty kurwo. No. Dobra, ja mam tu forfiterusa, nie? 100%. Dobrze, kurde, ale i tak 17 to tak jakby był forfiter.
Pana na przedostatnie pewnie, nie?
Nie no, jestem takim ściekiem.
Bardzo dobrze. Super golf, to mi się podoba.
Jesteś.
Myślałem, że to nie będzie takie, kurde, wiesz.
Takie wiesz.
Lubię,
Dobra, tutaj na spokojnie trzeba hapnąć.
O, ale kozak.
No, polecam. No. Dobrze, dobrze jest, no. <laughs> Kto tam poleciał?
<laughs> Nie wiem.
Wszyscy poza mną i Graczołek chyba.
<laughs>
A co, kozak, czy jednak nie?
No kozak, kozak, stary, kozak.
kurwa, Rysiu, ty farcie.
Ojoj.
Pevor też tam nie poleciał chyba.
Kurwa.
Pomogłem ci czy nie?
Nie, właśnie, kurwa, utrudniłeś.
Wazon, co ty tu robisz, kurwa?
Ja chciałem takiego zagranie zrobić, wiesz, ale mi nie wyszło.
Łe, mogłem większego tego zajebać. Tak na pełną pizdę by dało coś czadu.
Teraz mi wyszło.
Dobra.
No kurwo jebana, Adolf.
Nie wiem. No ciężko będzie <laughs> nadrobić to.
Makak.
Dobra, no jak ja tak będę grał, to przecież...
Siedmiu makak, kurwa.
<laughs> Makak, kurwa, makak. <laughs>
<laughs> Aż go kurwia to, zobacz.
Nie, nie wkurwia
A.
Tak jest.
mnie, mnie to nie wkurwia.
Nie, nie kurwia cię, nie?
Boże, w ośmiu, nie.
Po prostu śmieszne, śmieszne.
Ja też kurwa w 8 będę miał.
<laughs>
O.
Kurwa w
Nie,
Albo w
9 ty.
9.
9. Już makak miał lepiej.
Nie no, w ośmiu, ośmiu, w ośmiu.
Tego jelenia jak trafisz, to za pierwszym.
Ja miałem w siedmiu. <laughs> No jak jelenia trafiasz, to w porządku jest, no. Dobra, no ciężko, ciężko będzie.
Bo normalnie to na psy polujesz, nie?
Dobra, ale topka, top 3, kurde, takie fajne.
Ja nie sprawdzam, co jest grane,
Oho.
O, kontra Rysia.
lecę na żywioł.
I nie tylko Rysia, kurwa. Daj mnie tam, daj mnie tam.
To jest.
Co jest, kurwa?
Grawitacja jakaś popierdolona tu jest ogólnie.
Oho!
Aha.
Proszę, proszę walić już tą dziurę.
Leć, gąsior.
No poszedłem.
Aha, zajebiście, kurwa.
Leć, Pevor, leć, Pevor.
No nie mogę, bo mi gąsior stoi.
<laughs> Serio?
Też.
Serio.
Rychu, leć, Rychu, leć.
O kurwa, ale srakę odjebało tej. To jest kurwa losowa mapa tej.
No losowiak
To jest mapa... O nie, to
Tak.
To jest
naturalowy, no.
Co to jest?
jest mapa...
losowiak w chuj.
To jest konkreciak.
Biło cię gąska, czy się losowo wyjebało?
Nie.
Co?
Stary mnie zbugowało, to musiałem dwa ruchy zużyć w tym kółku, co się kręci.
<laughs> To jest
Ja pierdolę, no ja też.
Ja pierdolę.
konkreciak. Kurwa, mnie też
No debile!
4.
uwaliło.
Murzyn to zawsze takie gówno znajdzie,
Kurwa, dwa jaja!
Ale nie da się, nie da
nie?
No,
się.
Skąd ty to wziąłeś, makak, kurwa?
te jaja nie może trafić Blackus, ma.
Dobra, 5, no ale co to jest?
To jest pomiędzy jajeczka.
Co to jest?
Ja bym miał kurwa w dwóch, gdyby nie to, że kurwa odbiło mi gdzieś w pizdu helikopter.
Makak.
<laughs> Oj, wazon, co się dzieje?
<laughs> Wadona Nemezis, będzie miał teraz jeszcze.
Nemezis.
Oj, kto wpadnie?
Wazona jaja zdymały i tyle.
Kopiec jaj, kurwa, pa.
Dobrze, w 9, no. Dobra, jeszcze idzie nadrobić, idzie nadrobić.
Tam jakiś samolot w tle.
Widzowie, nie dawajcie takich jaj na dziurę, bo wtedy natural jak to widzi dwa jaja i dziurę, to się cieszy, nie?
Tak, to się rozkładam od razu, no wiadomo, wiadomo.
<laughs>
Dobra, gdzie tu trzeba iść?
Gdzie to, kurwa?
Gdzie tu trzeba iść?
A chuj cię to obchodzi, ale pytacie.
A dobra, dobra.
Kula trzeba.
Nie, na drugą stronę.
Lagę do przodu, wiadomo.
I do tego domku, do tego domku, do tego domku.
Malaga tiki-taki i kasztanki.
Do tego domku trzeba.
Do domku
No kurde, daleko ten
O
trzeba.
domek.
kur...
Zawsze ten Pevor się wpierdoli tą grubą dupą, ja w to nie wierzę, nie?
Aha, tu chyba coś jest, tu chyba coś jest.
No co?
No.
Ruszysz się, geju, czy co?
Aha, w kogo ja walnąłem?
O kurwa! Co tu się odpierdolił? Jakiś pan grzyb tej.
Makak do skrzyni wskoczył i nic się nie dzieje, kurwa ta.
<laughs>
A nie, ty.
Nie zadziałała ta skrzynia natural?
Nie, nie.
No.
Działa, nie da się zrobić w chuja ciastko.
No już, Peworus musiał tam zdymać, wiadomo.
No i se wlecę, kurwa.
Skrzynia pomaga, skrzynia pomaga, tu są... Aj, wleciał, wleciał, flacici, wleciało.
Kurwa.
Rychu, ty już sobie daj spokój, co? Już pokazać wam coś, kurwa, i już.
<laughs> No pierdolić, ja coś widzę, ja coś widzę.
No.
Ja pierdolę, jeszcze gąska pod celownik musi się wpierdolić, kurwa, niesamowite.
No delikatnie pomogłeś, dzięki.
Ja pierdolę, jeszcze nie mogę tu trafić.
Delikatnie pomógł. <laughs>
Weź jest hit.
Dwa razy mi się wbił pod celownik, ja w to nie dowierzam, kurwa.
Rychu.
W 8.
Dobra, wleciał, wleciał.
Kurwa, ja w 9.
Jeszcze miał, kurwa, więcej ruchów ode mnie, to jest idiota zwykły.
Bo mnie zbugowało w kamyczkach.
Skrzynia dużo dała, no. Dobra, 31 peworek.
No.
Oho.
Ty to nie masz szans już natura, żeby ze mnie tutaj...
No to patrz, człowieku, to patrz. Kurwa mać.
A ty to
Kurwa mać, za
Kurwa, na
się zapada.
szybkie to jest.
strzała prawie tam wpadłem.
<laughs> Dobra, ale lipa.
Jak to kurwa na strzała zrobić?
No prawie tam w ten.
Nie no.
Serio, kurwa?
Aha.
O kurwa.
O, ktoś mi pomógł, pozdro.
Pozdro.
Aha.
Kurwa, wazon, nie łopku, kurwa!
Kurwa, tu nic nie widzę.
To.
<laughs> Wypchałeś mnie, kurwa, już byłem.
Ale ja nie wiem, o co chodzi.
A, ty nie wiesz, o co chodzi.
No ja nie
Rozumiem,
A to się
wiedział.
rozumiem.
zapada, kurwa, jeszcze, co?
Jak ty...
O, zbugowało mnie.
Nie.
A, takie buty.
To ułatwienie jest.
O Boże.
Stój.
6.
Kurwa, bo ja nie wiem natural o co chodzi, wiesz?
No jak nie wiesz, o co chodzi, to w porządku. Dobra, w pięciu nie jest źle, mogłem mieć dwóch, no ale no niestety Wazon nie wie, o co chodzi i tyle. No, co mam powiedzieć?
Wazon w 10 robi to pa.
<laughs> Nie no, leci.
W 9.
9.
Można w 10?
Ajajaj. Randomizer tak zwany.
Gamizor.
Dobra, Rychu, na koniec, na
Rychu.
Dobra, spokojnie.
koniec.
Wiadomo, jak spokojnie. Widzę coś.
Widzę coś.
Kurwa, jak mnie wkurwia, to jego widzę coś. To zamknij mordę, kurwa.
<laughs> Ale to natural mówi zawsze, nie ja.
Chcę wić, kurwa. Jasnowidz pierdolony. Nie, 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 ty zawsze pierdolisz.
Nie.
Tak, tak, no, tak, tak.
No to ściągnąłeś ode mnie, ty śmieciu.
Kurwa, ta mapa mnie wkurwia, no!
<laughs> No ta mapa jest kotem, nie?
O, dzięki, dzięki, kurwa.
Nie ma co gadać.
No kot jak chuj miał, miał, skurwysynu.
Mapa jest kocurem, stary.
Gdzie to jest w ogóle dołek?
Na końcu, na końcu.
Pierdolę.
Ty szmato, kurwa, od kiedy to...
Kurde. Mogę mieć 5, a mam 6, no.
Aj, na respa?
<laughs> O tak, o tak.
Kurwa.
<laughs>
O tak.
O tak.
O, masz przejebane, natural.
Dawaj, Rychu, w ośmiu, w ośmiu.
Nie, kurwa, stój, szmato.
Aha!
Aha!
O, Rysiu na
No,
Aha,
respa.
zakręć to, kurwa, jeszcze
aha.
No, wypierdalaj, Rychus.
bardziej, no.
<laughs> Oj, oj, oj.
Jo. Dawaj, Joło, dawaj.
Będzie kurwa w 12, nie?
Rysiu nie da rady, Rysiu nie da rady.
Lewą stroną sobie idź na spokojnie.
Patrz, patrz, wypierdoli go.
Jołop, jołop.
A pomogło mu.
O, pomogło mu. No głupi ma zawsze szczęście, no.
11, Rychu, 11.
Rychu zamyka tabelę.
Dobra. No no pewnie ciachniesz, mnie nie ciachniesz.
Naturala to ciachnę jeszcze.
No to będzie ciężkie chyba.
Nie.
Nie no, co ty.
<laughs>
O kurwa, to będzie, no.
Aj, ciut za leciutko.
Ej, dobra, widzę coś, widzę coś.
Tak.
Juta widzisz.
Kurwa i znowu, no dobra.
Ale widzisz, teraz to on!
A no właśnie, kurwa. No i zatkali dupę i jest
Kurwa mać jebana.
Za mocno, za mocno.
spoko, można grać w golfa. Ja pierdolę, jeszcze muszę się ustawiać, serio?
Uff.
A, wy tutaj jesteście.
My tutaj, no spokojnie.
Aha, ty kurwo.
No, to nie jest takie trudne.
Nie, kurwa, to jest dla dzieci, kurwa, co mają zamiast mózgu bateryjki, kurwa.
<laughs>
Duracella, Duracella.
Dziura.
<laughs>
<laughs> Kurwy syn. O. Udało się, kurwa. Duracell zaskoczył.
Dawaj, gąska.
Tak, ja musiałem wycelować.
No, pięknie, pięknie.
No i siemanko, bum, spada.
Nie da się.
A nie ma tu spadu.
A powinien być.
Powinien, no.
<coughs> Powinien być chorosz, kurwa, dla tego obywatela, kurwa, ciemnoskórego.
No ale będzie.
No, 2 w 9.
<laughs> Kiedyś może będzie, no
Dobra,
Wszystko w swoim
dobra.
komar, zamknij pizdę.
czasie.
Oho! Tutaj jest na bank podchwytlak to jest <laughs> jakiś.
Komarku. Podchwytlak?
Podchwytlak to jest.
No, tu jest podchwytlak.
I co się stanie? Aha. Aha.
O, taki podchwytlak, że zaraz urodzę, kurwa.
Zabawa, kurwa, widzowie.
Ja!
Co, będę się kręcił, kurwa, w nieskończoność.
Ale lipa jest, nie? Zupełnie gdzieś indziej poleciałem, no ale chuj w to już.
Fajne te mapy, takie kurwa sportowe ci powiem.
O, zbugowałem się.
No dla sportowych ludzi stary, czyli dla ciebie przede wszystkim.
Ja w jakąś rurę wleciałem, myślałem, że będzie w jednym, to chuja dało.
Tak, tak.
On raz miałeś rurę.
Rura lubi jebać. Musi jebać. O, 6.
Kurwa rysiowa.
No.
Bokiem, gąska, bokiem.
Dobra, kurwa, <laughs> gdzie ja kurwa jestem? I o chuj tu chodzi, że tak spytam, kurwa.
Kurwa, ale daleko.
No daleko, daleko.
Rychu, kurwa.
Dobra, przejście może być.
A dobra, bo tu jest jakieś przejście.
No.
Szkoda, że Peworus też w przejściu, no.
Ja górą przeleciałem w ogóle.
Górą? Tak o, od buta, stary?
No.
Stary mnie zdymało, nie.
Tak o, od buta?
Kurwa, tu się blokuje,
Chaos jak chuj ta mapa, nie?
No stary, bo musisz...
Jak ona się nazywa? Turbo Chaos powinna się nazywać.
5000 limit max, coś tam.
5000.
5000 limit max.
A Nimbus 3000, kurwa. I odlatuj stąd, skurwysynu. Jebany chory portier.
<laughs> Rychu gdzie siedzisz, taki jołopem, człowiek.
11.
No.
Jakiegoś lakera uszczelił, o to nie, to nie, kurwa.
Nie, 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 ja miałem siedmiu.
Siedzi, kurwa, tym Jakubem skrobie, kurwa, tynk ze ściany i się cieszy zadowolony.
Tak, zaraz internet odłączy, kurwa.
Nie, nie,
A potem
<laughs>
nie, już tylko raz, tylko raz, tylko
internet się odłącza, kurwa. A to, kurwa, kable gniją, bo za blisko klapek, za blisko klapki trzyma, kurwa.
Tylko raz.
przy włączaniu supermocek. To idzie na raz.
No, ciekawe.
No.
Mam nadzieję, że już nigdy w życiu nie poczuję takiego kurwa smrodu jak te klapki jebane naturala.
Macie.
No wystarczy, że zamkniesz mordę i nie będziesz gadał, to nie poczujesz.
No. <laughs> Tak, takiego kurwa smoku to jeszcze nigdy kurwa nie czułem.
No ja...
Pierdolony kurwa.
No ja też to muszę przyznać, kurwa.
Długa coś ta mapa, nie?
No.
No, króciutka jest, króciutka.
Ale to nieźle to musiało kurwić, jak on to mył i dalej jebało.
No,
To
No jebało, przecież on...
ale...
Stary, tam perfumem napierdalał, w to nic nie dawało.
<laughs>
Stary, przecież on mi pół perfumu wypsikał w to, kurwa, i dalej kurwiło.
No bo... No bo... No bo to... To się przechapało tym smrodem, rozumiesz?
Permanentny smród, kurwa, na klapku już.
To się przechapało tym smrodem, już nie dało się nic zrobić, stary.
A wiesz, że to nie był smród klapków, tylko to był twój smród, kurwa, który zniosłeś na klapkach.
Nie, stary, to był po prostu pot, bo ja chodziłem po wodzie, kurwa.
A, klapki same się pocą.
No wiadomo, ach, dobra.
No to smród, który ty przyniosłeś, wniosłeś do klapków
Ach.
No wiadomo, wiadomo, no.
finalnie.
Nie, to na pewno nie był natural.
<laughs> Ja nic nie wiem, stary.
On nie wie, o co chodzi po prostu.
Ja <laughs> nie wiem, o co chodzi, dokładnie.
Masz pomocy.
Dobra, mam nadzieję, że w dobrą rurę wpadłem.
Ale przez to, że natural dalej w nich chodzi.
Nie, ja chodzę, wiesz, w czym chodzę, stary? W stringach twojej matki, kurwa.
No, wiadomo.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, kurwa, którędy iść, ja nie wiem, którędy
Gdzie my, kurwa, jesteśmy?
Dzięki, Dygas.
iść.
Spoko.
O.
Oj, oj, oj.
Ja ci Pevor pomogłem też, kurwa, do dychę.
Idź, Rysiu.
A to już dołek jest.
A ci pomogłem.
No.
A chuj rozbijać było to były jakieś busty, kurwa?
Dobra, w
Chuja to dawało.
Kurwa, Dygas śmieć jebany, no.
5, ale... <clears throat> Ale Dygas nie wie, o co chodzi przecież.
Już go boli, już go boli.
Dygas nie wie, o co chodzi.
Ja właśnie nie wiem, o chuj chodzi dzieciakowi, wiesz?
<laughs> Dzieciak. Wleci? Nie, nie wleci. Dobra, będziemy... <laughs> Aha, chciał go chapnąć, chciał go chapnąć.
No kurwa, jak odbiło.
Chciałem mu pomóc, kurwa.
Nie no, chciałem go popchnąć, ja to widziałem.
Tak, wiadomo, wiadomo.
Do dołka.
Dygas, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, że ty mi przeszkadzasz, no bo Gąska wygra. Wolisz, żebym ja wygrał, czy Gąska?
A, manipulacja, kurwa.
Mówię to mam.
Nie no, Gąska nie wygra.
Tak, gąska ma tyle straty, człowieku.
Tyle, kurwa, nie makak, bo jego odcinek.
Już pomocy szuka.
Gąska nie wygra.
A.
O, nie powiem tego, ale no.
Ale widzisz coś.
O, widzę coś, widzę coś.
<laughs>
Pozdro.
Pozdro.
Coś tam widać.
Tutaj trzeba w ten wazon trzeba.
A to traf w wazon.
No to patrz. O, proszę.
O kurwa, się
Kurwa, trafił
Oj,
wyszedł jebał.
wazon.
oj.
O, ja myślałem, że mnie zablokowało.
Kurwa! Drugi raz to
Kurde!
Kurwa!
samo.
Ja pierdzielę, kamera mi zniknęła.
Zniknęła ci kamera, no to na oślep walisz, no.
No. To jest najgorsze.
No niestety.
To jest najgorsze.
O.
To jest najgorsze.
Dzięki, Michał.
Zatrzymaj się, piłeczko, proszę cię.
Co jest? Kurwa, taki piksel zajebany.
Modły do piłeczki.
No, tak w miarę, w miarę.
Mocno.
5, może być.
5.
Nie wpadnę?
No to łatwe akurat było, nie?
Ja w
4.
Kurwa, na respa mnie cofnęło, o chuj tu chodzi z tą
10 walę.
<laughs>
mapą.
Halo. Stary ci gilgocze. Tak rozstawiasz krocze.
O, 9.
No i gąska zaraz mnie jebnie, no. Brawo, brawo.
Nie no, co ty, co ty.
No, poskarż się, poskarż się.
Brawo. Je wygra, kurwa.
Nie wygra, nie wygra.
No, ty to też nie.
Gąska nie wygra na pewno, stary. O to się nie bój.
Nie wiem, to zacznij grać, Pevor, a nie odpierdalasz jakieś gówno.
O. Pevor ty.
No miałbym, kurwa, zapas, tylko no.
O, dobra, dobra, tutaj trzeba.
O, trzeba.
No.
Ciekawe, czy to w chuja leci, czy nie, kurwa.
A, gąska mnie jeszcze wybił, by było w pierwszym, kurwa.
Tak cię wybiłem.
No ale wleciałeś w samym momencie, psie.
Ale nie dało się tutaj w jednym.
Nie da się w jednym, no.
Na bok daję. No patrz, Rysiu też nie wpadł.
Kurwa, co ja zrobiłem?
Ty?
Co ja zrobiłem?
Chuja. A ty dopiero pierwszy ruch zrobiłeś?
No.
Ja cyc zespa. Ja pierdolę, kurwa, ruchajcie mnie.
Spoko, to zdejmij majtki.
O, natural może. <laughs>
<laughs> Oj, wazon, oj.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Makak? Oj, makak.
Makak, smakak dał radę.
Makakę wlatuje, stary, na spokojnie. Dobra, idę do Pevora i do gąski.
Wazon, bo ostatni jesteś, kurwa.
Kurwa, trzy do gąski, trzy do
A w chuju to mam, w chuju to
Ta,
gąski.
mam.
najwięcej trenuje ostatni, zobacz.
Bo ja wam daję wygrać, daję wam się wykazać. Żebyście mogli coś tym widzom pokazać, a nie tylko jakieś
Wiadomo.
O kurwa, ale sztosa wykreśliłem.
gówno.
Nie wiem, czy dobrze.
A 4 pod kątem, pa.
Chujnia.
No i którą tutaj wybrać?
Kurwa, musiała mnie wyjebać, nie?
Musiało.
O,
Musiało, musiało.
O kurde.
Natural mnie wybił.
No znowu. Ja.
Nie dajcie gąsce wygrać, nie?
No teraz to się pierdol, teraz daję mu wygrać właśnie.
Ale on nie wygra, on nie wygra.
A kto? Ty wygrasz?
Tak.
Okej.
<laughs>
Oj, oj, oj.
Ja jestem pewien, że Murzyn nie wygra akurat.
<laughs>
Ja wygram akurat.
No to będzie zabawa.
Jeden trzeba tu tak jebnąć.
Leciałeś tam, gąska?
Nie.
Ale odjebałem ryż, o kurwa.
No ile będę spadał?
No kurwa!
3 lata.
Pierdalaj.
A, to ja też tak mam, tak samo jak ty.
Aha.
No kurwa, ten kopiec kreta jest popierdolony.
Jeden i trochę.
No mamy inny kopy z kreta.
Jeden i trochę gąska.
Dobrze.
W końcu. A jeszcze tutaj.
O kurwa, ale srakę.
No tutaj, tutaj.
Jak to nie koniec?
<laughs>
Czekaj, 9 gąska, 3 do Pevora, a Pevor ile ma?
O, ja 9.
Też 9.
A, to dał radę.
Nie no, gąska zdymał już Pevora chyba.
Nie. No ja kurwa zjebie.
Nie, jeszcze nie.
Jak miał 3, a w tyle samo wbili.
Dobra, natural wyjeb się na plecy, co?
O.
O kurwa, dobra.
No ja czekam, w chuju was mam.
O!
Nikt nie wleciał, kurwa, 100%.
Dobra, ja lecę tutaj, wyjebane.
Ja pierdolę.
O, w pierwszym.
A gdzie ja kurwa jestem?
Tak, chciałbyś pierwszy,
Pierdalaj,
Gdzie ja też jestem?
chciałbyś.
szubrawco.
Leć tam.
No nie mogę, kurwa, bo mi się coś zbugowało, kurwa.
Gdzie tu trzeba? No wprost.
No leć no.
Za kim ja lecę?
O kurwa, jak wyjebał.
<laughs>
<laughs>
Poczekaj, Ryszard.
Ale lipa.
Leć.
O, nie trafiłem.
Nie trafiłeś.
Mnie coś zbugowało znowu.
No mnie wyjebał, no Michał, co ty odpierdalasz?
No bo buguje mnie, kurwa.
A i mnie wybijasz. No i chuj, na respie jestem.
Ja dwa ruchy straciłem z pizdy.
I dwa razy da się trafić, kurwa.
Ajajaj.
<laughs>
No nie chciałem.
Dobra, oni się tam męczą. Nie no.
O, kopiec kreta.
Kurwa, Pevor dwa ruchy tylko. Za kurwa.
No bo mnie Michał wybijał cały czas.
Dobra, ale on jeszcze ma przed sobą dużo, to wiesz, to jełop.
<laughs> A Michałek go wybija.
O, ruch mi się no fajnie.
A gąska? Gąska?
Gąska wpadł.
A Filu?
Chyba 6.
O kurwa, niedobrze.
Wiecie co, kicha ciągnięta?
Zobaczymy, kurwa.
<laughs> Kopiec krecika, Rychu.
Nemezis, Nemezis może wróci, kurwa.
Nie no, to jest na chillku, stary.
Aha, łatwo.
No.
O kurwa, pa.
Jest pan Ul, jest pan Ul.
Panul.
Jaki?
To nul.
Pan Ul.
Ulfik.
Kokum, kurwa.
Aj.
Ulfik. <laughs> Ulfik, Ulfik.
Aj, aj, aj.
Kurwa, Ulfik.
No kurwa!
O.
Dobra, Ulfik jest jełopem.
Ej. Ten
<laughs>
Ulfik traci lidera, koszulka.
Alczek!
Stracona. Na pompę co.
<laughs> Ja pierdolę, już myślałem, że jeszcze raz wypadnie, ale...
O.
Jak 6 dał gąska, to jest... O, wyprzedził go.
Na 5 dałem.
Kurwa! Gąska jełopie. O nie, kurwa.
Nie.
O, dobra.
O nie, tylko nie to.
To tu, o Boże.
O Boże. O Boże.
Kurwa. Ty, ale ja pierdolę, prawie ruch życia zrobiłem.
O.
No, zajebiście.
Albatros!
Kurwa mać.
Nie trafiłem, ja pierdolę.
Ale kurwa odjebałem też. Geppetta w chuj, nie?
Geppetto.
<laughs> Ja pierdolę. Filu gąska.
Dobra, Pevor jeszcze bardziej traci lidera.
Tylu co ty, w 7.
No kurwa wazon! Nie, no ja się tam nie zatrzymałem i... Ja pierdolę, chuj.
O Jezu, no szkoda ciebie.
No i pizda, pizda, kurwa.
Biedny mały murzynek. Ja natural dwa odcinki się nagrywa, czy mi się kurwa wydaje?
Biedny mały. Nie.
Naturalnie wie, o co chodzi przecież.
Czy supermoce kręcił jebany pies jeszcze?
Pierwszy. Nie
Nie.
Nie, nie kręcił.
kręciłem. No kurwo bita, no!
Mówił, że będzie kręcił, ale ty kręciłeś.
No już, spłakany, kurwa.
<laughs> Tak poszedł.
I gąska wygra, kurwa, Pedrylak i tyle.
<laughs> Wygra, wygra, daliście mu.
Nie, wy mu daliście.
Nie, wy mu daliście.
Ła, nawet natural wyprzedził go, kurwa.
No ale lipa jest, no ale co mi z tego, stary?
Ten Natuśka jak mnie goni. O kurwa.
Tu masz natural sam jest narysowany.
Uga buga, stary.
Puka, puka.
I, ej.
Gdzie ja kurwa jestem?
Makaka w chacie.
O, bardzo mnie napierdala, musi pomóc chłopakowi.
Jak to, jak? No.
Nie wiem, to ty wejść od
Jak to? Jak?
to jest kurwa.
Ale gąska przecież ja i tak, no nie mam szans, no nikt nie ma z tą szans, już jest lipa.
No to wybijaj go, wybijaj go.
Stary, jak nie ma? Jak mi wazon, no kurwa jestem na respie.
<laughs>
Wazon cię wybija?
Nie.
No tak.
<laughs> Nie, no ja mówię.
O nie!
Ja ładuję makaka w dupę, zaraz gonię kurwy syna.
O nie! Dobra.
Wyjebało go!
<laughs> Pevor se wygra, nie? Pevor pieprzony.
Word.
Fucking power.
Zamknij pizdę tam. O kurwa, ty ciężki dołek tu jest ostatni.
Ale flacici jest tutaj grany, nie?
Ty tam wleciałeś?
No.
No, może i wleciałeś. No.
Weź wypierdalaj.
O kurde.
9, no ale wygra, wygra! Nie no.
O, dziękuję.
Dobra, Pevor. A gąska? Dobra, <laughs> gąska jełop, gąska jełop.
No nie, bo jak mnie kurwa, jak mnie wbija na respie wazon, 6 ruchów mi nabił.
Ale dobra, ty nie zabedlaj się, nie zabedlaj się.
Ej, Pevor czeka, żebyście go wbili, nie bijajcie, kurwy, nie bijajcie go, bo wygra.
Jajcie.
Nie no, ja nie wygram, no ja nie wygram już.
Nie. No, ilu masz?
No 10.
I wyjebałem go za chałupę?
<laughs> No.
A ty ile miałeś natural?
O.
Ja w 9. Gąska chyba chapnął to, nie?
No to remis mamy.
Co za psy jebane, kurwa.
<laughs>
<laughs> On ostatni, nie?
Niesamowite.
O.
Nie, jeszcze tam siedzi.
On ostatni dołek.
Rychu też czeka, kurwa.
A tak, tak.
<laughs>
Rychu, a co, na co ty czekasz, Rychu, powiedz?
Tak o.
Kurwa!
<laughs>
Na respie jestem. <laughs>
Kurwa, zdążył pies!
Dobra.
Nie ma, nie ma.
Pierdolony.
Oj, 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 oj. Dobra, widzowie, no to by było na tyle. Egzekwo z bratem, Pevor drugi.
O, puta, puta w końcu.
<laughs> Rysiu trzeci, Graczu czwarty, Wazon piąty, ale Wazon nie wie, o co chodzi, jak coś.
Partii.
To by było na tyle. Zapraszam do chłopaków, kanał w opisie, łapki w górę, suby i miłe komentarze. Dzięki, panowie.
Dobra.
Pozdro.